Nefron to światowej skali rewolucja w diagnostyce przetoki tętniczo-żylnej. Wierzymy, że dzięki naszej aplikacji zyskasz szansę na lepszy komfort życia. Czy chciałbyś cieszyć się życiem bez względu na ograniczenia, jakie stwarzają choroby nerek? Czy potrafisz wyobrazić sobie wakacje z dala od macierzystej stacji dializ i twojego lekarza? Odpoczynek bez obaw o stan twojego zdrowia? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad możliwością zdiagnozowania stanu twojej przetoki bez konieczności stawienia się w placówce medycznej? Nefron Mobile daje ci taką możliwość. Dzięki naszej aplikacji sprawdzisz stan twojego zdrowia o każdej porze dnia i nocy, gdziekolwiek jesteś. Usługa została oparta o serwis internetowy w w w kropka nefron kropka e u oraz aplikację dostępną w Google Play, dedykowaną telefonom komórkowym z systemem Android. Aby skorzystać z aplikacji, zarejestruj się na stronie w w w kropka nefron kropka e u. Dzięki rejestracji możesz nie tylko wykupić interesujący Cię pakiet kredytów, ale również uzyskać dostęp do usługi neftrip, bazy hoteli i stacji dializ z przyjazną i intuicyjną wyszukiwarką. Posiadasz już konto w serwisie? Pobierz aplikację Nefron Mobile i zaloguj się na swoim telefonie. Przy pomocy telefonu możesz sprawdzić stan swojego zdrowia. Cały proces trwa tylko dziesięć sekund. Uruchom aplikację, zlokalizuj swoją przetokę i przyłóż do niej telefon. Nagraj dźwięk. W trakcie nagrywania ekran odliczy dziesięć sekund potrzebnych do prawidłowego zapisu danych. Potwierdź, jeżeli chcesz wysłać nagrany dźwięk. Następnie poczekaj na odpowiedź aplikacji. Po kilku sekundach otrzymasz diagnozę. W każdej chwili możesz zapoznać się z ilością pozostałych kredytów oraz sprawdzić historię wykonywanych badań. Informacje te zostaną zapisane również w Twoim profilu online. Dzięki Nefron Mobile zyskasz pełną mobilność. Skorzystaj więc z usługi neftrip, Twojego przewodnika po hotelach i stacjach dializ na całym świecie. Usługa neftrip to zaawansowana wyszukiwarka hoteli wraz z najbliższymi dostępnymi stacjami dializ, ich dane kontaktowe oraz akceptowane polisy ubezpieczeniowe. Tutaj znajdziesz hotel i stację dializ spełniającą Twoje oczekiwania. Zyskaj lepszy komfort życia z Nefron Mobile. Dołącz do nas.